Donald Trump wygrał wybory, a ja nagrywam odcinek na temat siłowni. Tak chciałem yy, zacząć ten odcinek, jakoś tak planowałem. Yy, oczywiście witam wszystkich bardzo serdecznie tutaj zgromadzonych.
Dzień dobry Polsko, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie w to piękne, słoneczne, sobotnie przedpołudnie.
Yy, próbowałem ustawić mikrofon na wprost, ale się nie udało, więc będę mówił tak. Tak w bok. Musicie to przeżyć. O, jeszcze, jeszcze tak może być. Chyba tak nawet będzie lepiej, bo no, tak patrząc po, po moim głosie, tak będzie lepiej. Więc temat siłownia, yy, temat, który, przepraszam, mikrofon mi skrzypi. Temat, który sam wymyśliłem gdzieś tam, yy, jak mnie nie było, to zacząłem, yy, jak mnie nie było na kanale, yy, zacząłem chodzić. E, moja historia z siłownią zaczęła się w ten sposób, że mój e, najlepszy przyjaciel mówił: ej, chodź pójdziemy. On tam chodził od y, jakiegoś czasu, z tego co pamiętam, jak nie, to mnie popraw, błagam cię, y, Piotrze, a, ale y, wydaje mi się właśnie, że to tak było, że no chodź, pójdziesz ze mną, y, ja wiem, że ty też od dawna chciałeś, no bo faktycznie chciałem, tylko się bałem, miałem już jedno podejście do siłowni, ale gdzieś taki strach mnie zjadł, ja chyba byłem przed testosteronem wtedy w ogóle, e, także w ogóle się jakoś tak bałem, e, tym bardziej, że ja lubię, e, lubiłem chodzić, jakby miałem plany chodzić e, późnym e, wieczorem, no a wtedy wiadomo, że jest najwięcej osób, e, więc, więc no nie udało się e, gdzieś tam, no i straciłem, e, a raczej moja mama straciła dwieście złotych, e, nadal jest mi głupio z tego powodu, odpracuję kiedyś. No, e, ale kontynuując, powiedział, że no chodź, pójdziemy. No mówię, że no kurczę. Yy, no, od dawna mi się to marzyło, tak? Chcę, yy, chcę zacząć chodzić na siłownię, od zawsze chciałem. Yy, a razem zawsze raźniej. I to akurat prawda, jeżeli zaczynacie przygodę z siłownią, yy, nie jesteście na tyle pewni, że no dobra, kupię i pójdę. To, we, to, chodź, to pójdźcie z kimś, bo naprawdę jest raźniej. Yy, mi było łatwiej się przystosować do, do ludzi tam, yy, do nawet nie tylko co ludzi, co po, no po prostu do tego miejsca, tak, no bo to było dla mnie jakby to, totalnie nowe miejsce.
Zszokuję was, ale yy, totalnie... <clears throat> Przepraszam, chrypkę mam. Szokuję was pewnie, ale totalnie ludzie mają mnie w dupie. <laughs> Znaczy w, w dobrym stosunku tego yy, tego znaczenia, tego słowoznaczeniu, tak? Yy, mają mnie w dupie. Oczywiście, że zdarza się, że ludzie na mnie patrzą, no mam kolczyki, jest to bardzo nietypowe w dzisiejszych czasach. No po prostu nie jest to spotykane w takich miejscach. Fakt, yy, fakt jest taki, że nie widziałem nikogo na si- na, u mnie na siłowni yy, z kolczykiem. Z kolczykami bardziej. Yy, I faktycznie jacyś, no, no po prostu niektórzy się patrzą, no ale czy oni mi coś robią? Nie. Yy, kolejny szok, który mo- może was zszokować. Yy, yy, wchodzę do męskiej siłowni, yy, do męskiej szatni jakby. No ciężko, no wyobraźcie sobie, żebym wszedł teraz do damskiej. No przecież bym został wygwizdany yy, yy, w, no w takim stosunku, że po prostu co ty robisz, człowieku, tak? Yy, I, i jest to fajne uczucie, yy, przyznaję, mimo wszystko też by, na początku byłem przerażony tym, yy, bo byłem, no bo nie wiem, stresują mnie takie rzeczy, jak robiłem pierwszy raz, no to było, wiecie, no parę miesięcy temu, tak? Yy, teraz na, lu- na luzie tam wchodzę i nikt nie ma do mnie problemu, ja się przebieram, wychodzę, no nic tam więcej nie robię. Nie biorę prysznicu. Eee, jedyne co robię, to zawsze po treningu myję włosy, fu, myję ręce i twarz, a myję się w domu, no. Mi jest tak po prostu luźniej. Jeśli chodzi o przebieranie się, tak samo przebieram się w domu. Czuję się z tym po prostu jakby lu- może nie luźniej, no tak mi jest wygodniej. Wiem, że niekoniecznie jest to zdrowe, bo powinno się jak najszybciej zdjąć spocone ubrania, tym bardziej jak jest mróz. No ale tu już chodzi w-, głównie o mój komfort. Jeśli wy się nie boicie, yy, nie wiem, jesteście w, w, w binderze jakby przed treningiem, bo absolutnie nie zabieramy yy, bindera na trening, nie ma takiej opcji. Jeżeli macie to w planach, to get out. Nie ma takiej opcji. Raz, że to by było bardzo bolesne, dwa, że to by było bardzo niezdrowe i trzy, że to by było bardzo niewygodne dla was. Bo wasze żebra by bardzo płakały. Yy, także tego nie robimy, to jest jedno z przykazań binderowych. Nie nosimy na treningi, yy, nie wolno. No, no, no.
Ale jeżeli, nie wiem, idziecie, chcecie chodzić na siłownię po szkole i macie binder na sobie yy, i chcecie się przebrać, naprawdę luz. Nikt, nikt raczej tam nie będzie patrzył. E, możecie się zawsze iść przebrać do kabiny, zdjąć ten... E, no wiadomo, że ja na razie mam piersi, tak? E, i, I mimo wszystko chodziłem do tej męskiej szatni, ale zawsze wiecie, można to e, w tym wytłumaczyć, że po prostu jestem e, otyłym mężczyzną i nikt na to nie, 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 nie patrzył, każdy raczej sobie tak to tłumaczył. E, zależy, że tak powiem, jakiej wielkości macie problem. E, no, w jakiej wielkości macie piersi, tak? No jest to logiczne po prostu, no to już zależy od waszej sytuacji i od tego, yy, od tego jak się czujecie. No, niektórzy ma, mieliby odwagę wejść, pójść do kabiny, przebrać się siup, i już na siłownię. I no naprawdę, ty, myślę, że w całych miesiącach, yy, których spędziłem na siłowni, spędziłem tam może dwie godziny tak łącznie, nie? Że wiecie, przebrać się yy, i szybko do, do, na siłownię, a na hali nikt nie patrzy naprawdę na to, czy macie piersi, czy coś takiego. No mówię, no zdarzają się takie osoby, no ale to w każdym społeczeństwie zdarzają się jakieś wyłomy i nie można jakoś, wiecie, zniechęcać się do tego. Ja spotkałem się z paroma takimi przykrymi y, sytuacjami, ale to już nie chodzi bardziej o to, że nie wiem, wyglądam jak dziewczyna czy coś takiego, po prostu ktoś był dla mnie niemiły, nie? Eee, I to taki gburopaty bym wręcz powiedział, no ale nie będę, nie zniechęcałem się i mega fajnych ludzi tam się też da poznać. Eee, na przykład wykonywałem ćwiczenia źle na przedramiona i dwóch takich, yy, że tak powiem, dorosłych chłopów do mnie podeszło yy, i, i powiedziało, czy masz chwilkę. Ja wiecie, taki obsrany, zdejmuję słuchawki i patrzę, patrzę na nich i taki, no co tam? I, i oni po prostu mi wytłumaczyli, jak robić dane ćwiczenie poprawnie. I to było, to było, to było mega fajne właśnie takie uczucie, że ktoś, ktoś mi pomógł z tym, że mogłem właśnie poprawnie wykonać ćwiczenie. I naprawdę i, i na recepcji panie są e, fajne, przynajmniej jeśli chodzi o Fit, Fit Fabric, to nie jest w żaden sposób reklama, nikt mi za to niestety nie zapłacił. E, ale jest to taka sieciówka, gdzie wydaje mi się, że e, no wiadomo, że jeżeli spisują wam dokumenty i macie na dokumentach dead name, to oni będą musieli o was o to poprosić. No niestety takie są regulacje prawne. Oni muszą znać wasze imię i nazwisko, no bo łączy się to z PESEL-em i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli wyglądacie mniej więcej tak jak ja, jeżeli poprosicie, nawet możecie poprosić, e, czy może się pani do, do mnie zwracać męskimi, yy, zaimkami, czy nawet, czy może pani do mnie mówić tak i tak. I myślę, że ci ludzie nie będą mieli problemu. To zazwyczaj są młodzi ludzie, em, więc no, a nawet jeżeli będą starsi, to co wam szkodzi zapytać? Ja y, chyba tam jest, nie wiem, miałem styczność z pięcioma paniami i tylko jedna do mnie mówi na ona, co jest bardzo zabawne, bo jak do mnie dzwoni tam z jakimiś promocjami czy z jakimś problemem, to zawsze na ona i ja takim, wiecie, grubym głosem mówię do niej zawsze. Yy, nie wysokim, przepraszam, wysokim yy, głosem mówię, no słucham, tak, to ja kupiłam tak karnet na ten miesiąc. No i to jest bardzo zabawne moim zdaniem. Więc podsumowując, nie ma się kompletnie czego bać. Najlepiej pójść z kimś, yy, nawet ten pierwszy raz, pierwszy tydzień i tak dalej, bo to wydaje mi się yy, takim dużym motywatorem też. Ja kupiłem co prawda karnet na, na rok, więc yy, teraz mam zatrzymany ze względu na operację. Yy, prawdopodobnie jak to oglądacie, to jestem właśnie ciachany, yy, bo dziewiątego mam mieć operację. Eee, no. Czyli jeszcze raz, spójrzcie z kimś pierwszy raz, nie przejmujcie się totalnie, robicie to, co musicie, robicie, wychodzicie, ck, nie ma. No, mówię, no jeżeli ktoś by z was chciał tam tańczyć na środku si- y, y, szatni, no to rozumiem y, wasze obawy, no bo pewnie ludzie się patrzyli, no. Najważniejsze zająć się samym sobą. To nie jest akurat miejsce, gdzie się poznaje nowych ludzi, w sensie mówię o szatni, tak? Bo załatwiacie to, to ten, yy, co chcecie i już, no. No, yy, a nawet słuchajcie, jeżeli yy, macie słaby passing, yy, nie czujecie się, żeby wystarczy, wystarczająco męscy, żeby wejść do męskiej szatni. Szczerze, wejdźcie do damskiej. Ładniej pachnie. <laughs> Naprawdę. Mówię wam z całego serca, będąc szczerym, tam ładniej pachnie. I wydaje mi się, że yy, jest taki TikTok, że yy, stary, yy, kurczę, jak to było? No panowie lubią y, czasem y, nie zakrywać się ręcznikiem, więc jeżeli kogoś to krępuje, to y, też szatnia damska będzie lepsza. No i mówię, nie, nie ma się co przejmować. Ja wiem, że to jest taki mały, y, takich małych pierdół świat się składa, ale cały, cały tak naprawdę myślę, że ponad siedemdziesiąt pięć procent <laughs> yy, momentów w swoim życiu chodziłem do toalety damskiej, czując się już mężczyzną. Czy mnie to coś szczypało? Nie, bo po prostu czułem się tam bardziej komfortowo, bo jeszcze wtedy nie wygląd-, nie miałem brody, nie miałem takiego głosu, ee, nie miałem postury męskiej, yy, więc w tym nie jest nic złego. No, najważniejsze, jak wy się Bardzo przepraszam yy, za tę przerwę techniczną. Yy, skończył mi się, yy, te, skończyła mi się pamięć w telefonie. Yy, więc kontynuując, no świat jest jaki jest i my tego nie zmienimy yy, tak szybko przynajmniej. Możemy się starać być lepsi i właśnie nie przejmując się takimi małymi sprawami. No ja wiem, że, no mówię, no ja wiem, ja wiem, ja naprawdę wiem, jak wy się czujecie czasami. Yy, możecie mi uwierzyć lub nie. Yy, ale chyba osoba trans zrozumie najlepiej drugą osobę trans i doradzam wam po prostu, żeby było wam prościej gdzieś tam yy, w życiu. A mówię wam, że po testosteronie giga mięśnie lepiej pracują. W sensie nie mięśnie pracują, tylko czu-, macie więcej energii i w ten sposób na przykład jest prościej yy, zapanować gdzieś tam nad tymi emocjami, które dopiero poznajecie. Yy, no bo dojrzewacie drugi raz po testosteronie tak naprawdę. I, i sama moja pani endokrynolog mówiła, że i najlepiej to, żebym poszedł na siłownię. Yy, ja to chyba dopiero niestety po, no po długim czasie poszedłem yy, na tą siłownię, nie? Więc mogę wam tak gadać i tak dalej. No i to by było tak naprawdę tyle mm, z tego mojego gadania dzisiejszego. Eee, mam nadzieję, że jakkolwiek pomogłem, trochę zainspirowałem, żeby pójść na tą siłownię, bo naprawdę nie ma się czego bać, a jest warto, bo efekty są naprawdę, taki passing będziecie mieli, że jak to mówią, mówią dzisiejsza młodzież, giga sigma będziecie.
Um, what the Sigma?
U mnie. Będziecie skibidi. Yy, mniejsza z tym. Wszyscy już wiem, że jestem boomerem, jestem stary, mam osiemnaście lat, także yy, tylko do grobu. Yy, także to było tyle. Yy, mm, mam nadzieję, że następny materiał będzie o mastektomii. Yy, mówił do was Karol, zapraszam do mojego Instagrama tutaj. Yy, i to by było tyle. Buziaczki.